Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem KoWaL. No i w dzisiejszym odcinku FIFA dwadzieścia jeden kontynuacja kariery Atletico Bilbao. No i cóż, moi drodzy widzowie, to już jest sezon drugi. No i czas, by było jakieś rozsądne przeprowadzić transfery. Mamy na wydanie sto dziewięć milionów euro, więc to jest bardzo zadowalająca suma. No i mam już pewien plan. Yy, Chciałbym któregoś z tych zawodników ściągnąć, aczkolwiek moim priorytetem byłoby wzmocnienie, e, obrony. Myślę, że Laporte by się, e, nadawał. Spróbujmy go wypożyczyć. Aha, nie jest zainteresowany. Okej, spoko. Zaproponujmy kupno w takim razie. Pierdziele, co za ciule. No, z Guardiolą będzie to nie lada wyczyn, żeby to zrobić. Yy, zaproponujmy wymianę obrońców. Yy, Martinez albo Geray. Geray zostanie, Martineza spróbujmy im dać. dziewięćdziesiąt siedem, no żebyśmy się nie wygłupili. Dajmy ci siedemdziesiąt. Co ty na to, Pep? Ulala, takiej kwoty to ja się nie spodziewałem. Mm, dobra, przepraszam, że cię uraziłem. Damy ci osiemdziesiąt. Mhm. No dobra, sorry. No Pep, sorry, no przepraszam, no. dziewięćdziesiąt i kończymy temat. No niestety nie, nie kupimy go. E, no niestety <clears throat> nie udało nam się kupić go. Za dużo sobie jeszcze żądają za niego. No i cóż, mm, Rodrigo może też grać jako środkowy ofensywny pomocnik albo Rodriguez. Hmm, hmm, hmm. Spróbujmy go wypożyczyć. Nie jest zainteresowany. Jesteś warty trzydzieści tysięcy. Dobra, kupmy cię. Spróbujmy cię kupić. Jeśli się uda kupić, no to będzie dobrze. To wtedy z Rodrigueza byśmy zrezygnowali. Zaoferujmy kwotę za piłkarza. trzydzieści, a damy wam czterdzieści. I ni, ni cholery więcej. Okej, dobra. Rodrigo jest W takim razie możemy podpisać. Dobra. Usuńmy z listy życzeń Donnarumma. Chciałbym tego na, pas- na bramkarza kupić, ale oni też oczywiście nie są zainteresowani, kurde mole, yy, wypożyczeniem. Dobra, podpiszmy kontrakt. Yy, tak, my damy Ci tą szansę, żebyś grał jako kluczowy zawodnik. Yy, długość kontraktu oczywiście możemy się zgodzić. Yy, klauzula jak najbardziej nam pasuje, ok, ok, więc jest dobrze. No i teraz skoro mamy to, ustalmy. Płaca sto trzydzieści pięć tysięcy ty zarabiasz. Yy, damy ci sto trzydzieści. A ty, ty, ty. Bo bym kurde dał ci bańkę do po-, normalnie. Okej, i za podpis ci damy trzysta tysięcy. Co wy na to? To uczciwa propozycja. Okej, więc Rodrigo jest u nas. Więc okej, dobrze jest. No cóż, spróbujmy wypożyczyć z Liverpoolu Phillipsa jako środkowego obrońcę. Mm. Wypożyczenie z opcją wykupu spróbujmy. Ok. Adekwatnej ceny. Zobaczmy, czy y, roczne y, będzie Kloppowi pasowało wypożyczenie. Ok. Y, piętnaście na szum. No dobra, no to myślę, że y, spróbujmy tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, co wy na to? Okej, okej, jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Kwota transferowa i procent od sprzedaży. O nie, panie Klopp. dwa miliony i bez procentów. Okej, dwa czterysta może być, dobra. Zobaczymy, co z tego pana e, Philipsa nam wyjdzie w obronie. Mam nadzieję, że tu nie będą...
Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że te dwa czterysta nie będzie aż, ee, jak to się mówi, wydane w błoto. Kurde, szkoda, że nie możemy tutaj jego wypożyczyć. Mm, no cóż. Ale jeszcze spróbuję nad jednym zawodnikiem. Tego pana zobaczymy, kurde, Kessiego. Może kupimy, może nie, jako środkowy pomocnik albo defensywny. Tego bym chciał kupić, ale kurczę, no coś nam to chyba nie będzie dane. E, dobra, dobra, dobra. Plan tygodnia. Zróbmy plan tygodnia. Hmm, hmm, hmm. Tu wam damy odpoczynek. E, ustaw trening. Trzy dni pod rząd treningu. Tu będziecie mieli regenerację. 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 Yy, tu wam dam odpoczynek. Trening. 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 Regeneracja yy, i odpoczynek. Dobra, i tak byśmy to zostawili. Yy, no dobra, czekamy na rozwój sytuacji, kiedy ruszy liga. Będziemy walczyć o, o cenne punkciki. Zobaczmy tak ogólnie całą tabelę. Yy, Villarreal, dobra, tu mnie nie interesuje. W Copa de Hiszpania, z kim nam tu się przyjdzie e, mierzyć? Z ciekawości. A w rundzie pierwszej nas tu nie ma. Okej. Puchar Ameryki Południowej nie wyszliśmy z grupy. Super Cup będzie... U. W Champions League nas nie ma. W Pucharach UEFA to są jeszcze, jeszcze eliminacje. No więc cóż, trzeba będzie czekać, bo zakończyliśmy tam na podium, więc jest szansa. I cóż mamy tutaj w biurze? Scout Stiper Brajkowicz, Frank Kessie. Frank Kessie już nie ma tego. Za bardzo to nie chyba. Okej, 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 już jest yy, dobrze. Yy, dobra, zobaczmy pi razy oko.
Giroud, no niestety, no musisz pójść mi stąd, bo ty mi się tu nie sprzydasz. Tu jest wypożyczenie Rodrigo, Memphis Depay, Gomez. Eee, zlećmy przedłużenie, masz trzydzieści jeden lat. No dobra, mamy podpisane, tu mamy rok, tu mamy rok, Vicente, Vicente, Vicente. Hmm. Cordoba. Musimy przedłużyć kontrakty. Ty mamy Mendo mała. Eee. Za bardzo żeśmy, kurde, transferów nie zrobili jakichś tu rewelacyjnych, bo kupiliśmy Rodrigo i na wypożyczenie mamy środkowego obrońcę Philipsa. Właśnie, któremu mu damy zagrać, żeby nie było. Martinez, ty sobie odpocznij, chodź Philips. Nie, Vivian, ty kurde. Dobra. I zobaczmy, jak kurczę nasi zawodnicy tu się będą prezentować w tych rozgrywkach. Mam nadzieję, że nie będzie plamy. Jak w tym sezonie wystartujemy. Mam nadzieję, że bardzo dobrze się zaprezentujemy. No, z drugiej strony, żeśmy tam rewelacyjnych jakichś tam transferów nie zrobili. Bo ściągnęliśmy tylko y, Rodrigo. I na wypożyczenie mamy Philipsa, który dostał nasz, od nas szansę. Memphis, Rodrigo. Już stracił piłkę. Niebezpiecznie pod naszą bramką się robi. Martinez świetnie to wyczyścił. Dani Garcia.
Memphis Depay? Nie wierzę, czego w środek sam? Aj, możemy mieć pretensje. Kappa na spokojnie, kappa.
Llamada para Alfonso Agulló. Tu hijo Foncho te espera en recepción.
Aj.
Repetimos, Alfonso Agulló. Tu hijo Foncho te espera en recepción.
Oj, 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 oj. Philips. Dobra, na spokojnie. Aj, niedobre podanie do Szarawaja było. Dobrze, wyczyszczone. Nie, Philips, ależ ty błąd zrobił teraz. Ja pierdolę, no nie. Ależ błąd Philipsa. Kurde, Depay, nie baw się tak, ujoj. Aj, dobrze chciałem. No i znów Espanyol nas tu wcisnął. Jest szansa. Aj, szkoda, szkoda, Rodrigo, że nie doszłeś to na pełnym speedzie. Na spokojnie, panowie, na spokojnie. Aj, nie tak, kurde, nie tak błędy. Te... jeden zero, kurde. Oj, Rodrigo mógł się przywitać.
Może coś z tego teraz będzie. Rodrigo szuka tu innych rozwiązań. Na spokojnie, na spokojnie, panowie. Williams! jeden jeden, wracamy do gry. Pięknie, pięknie, panowie. Szarawaj! Aj! Nie było pewne, kto ude- ma uderzyć tą piłkę. Świetnie, Lopez. Rodrigo! dwa jeden! Przywitał się w debiucie. Przypomnijmy, że grał dla Walencji.
Marca el Athletic de Bilbao. Con el veintidós, Rodrigo. Ahí va un cambio en las filas del Athletic.
Panowie, walczmy. Ojoj, nie puszczajmy tak tego Melendo.
Sale del terreno de juego con el diez, El Shaarawy.
Nie wierzę! Ależ bramka!
Entrará en su lugar con el once, Córdoba.
Cóż ten Melendo zrobił? Ależ przymierzył. Aj! To żeśmy się nacieszyli. Cztery minuty tylko.
Marca el Español. Con el catorce, Melendo.
Jest odpowiedź! Wracamy do gry! My prowadzimy. Kurde!
Gol del Athletic de Bilbao.
Ja myśla, myślałem, że dopiero do remisu doprowadzimy.
Con el veintinueve, Memphis Depay.
A no tak, dobra, dobra. Przecież kurde był... Było dwa jeden. Oni strzelili. Nie wierzę! Co tu się dzieje?
Co tu się stało znowu?
¡Gol del Español! Con el veintidós, Matías Vargas.
O, już teraz Dembele to żeś zepsuł. No nie wierzę, jak my kurde im dajemy to podejść łatwo. Nie wiem, co się dzieje. Uwaga! Ależ teraz interwencja Simona. Kurde, szkoda. No ale cóż, remis jest dobrze. Jak na rozpoczęcie. No, powiem wam, że jestem ogólnie bardzo zadowolony z tego remisu. Depay na, w, da, w dobrej formie jest. Ja też jestem zadowolony z tego. Stąpaj twardo po ziemi. Misiu kolorowy. No i cóż. sześćdziesiąt dziewięć milionów. Zbytnio już nikogo więcej nie kupimy. Z Leganes gramy. A zróbmy szybką symulację. Zobaczmy, co z tego będzie. Wygrywamy trzy zero. Dani Garcia strzela bramkę i dwie bramki dorzuca Memphis Depay. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. osiem pięć ocena, dziewięć osiem kondy-, yy, statystyki. Posiadanie piłek, mieliśmy więcej strzałów, więcej oddaliśmy i okazji mieliśmy więcej. Dobrze jest, mamy trzy punkty, łącznie cztery, co nas bardzo niezmiernie cieszy, że udało nam się to spotkanie wygrać. No i cóż, yy, na chwilę obecną jesteśmy na trzecim miejscu. Dziwne to, ale prawda. Yy, no cóż, po dwóch meczach mamy, po dwóch rozegranych meczach mamy cztery yy, punkty. Dwa punkty mamy straty do Madrytu i Barcelony. Yy, zobaczmy Puchar UEFA. Czy już coś tu się... A, jeszcze nic nie zorganizowało się. No cóż. No cóż, moi kochani, no to będzie wszystko w tym odcinku. Transfer tylko jeden żeśmy wykonali, na który nas było stać, tak na dobrą sprawę. Kupiliśmy Rodrigo. Na razie myślę, że nie wiem, czy to pieniądze zostały wyrzucone w błoto, czy nie. Zobaczymy, jak do zimowego okienka to rozwinie się. Philipsa żeśmy wypożyczyli. No i cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.